Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Na rysunkach są przedstawione graniastosłupy proste. Oblicz ich pola powierzchni. Ok, no to zaczynamy od wzoru ogólnego. Pole całkowite to dwa pola podstaw plus powierzchnię boczną. No i mamy podpunkt A, w którym w podstawie mamy trójkąt prostokątny. Przypominamy sobie wzór na pole trójkąta. Jest to podstawa razy wysokość na 2. W naszym przypadku nie ma to żadnego znaczenia, które z tego jest podstawą, które jest wysokością, bo 8 razy 6 czy 6 razy 8 to tak czy siak jest 48. A 48 na 2 to 24. Przejdźmy sobie do powierzchni bocznej. I zaczynamy od ściany pierwszej, czyli o wymiarach 6 na 6. To jest prostokąt 6 na 6. Dodać. Ściana druga to będzie, tutaj pamiętajcie, że tutaj też są szóstki, czyli to jest 8 na 6. I ostatnia to jest ta ściana tylnia tam. Tu widzimy, że ma ta krawędź dolna ma 10, czyli to będzie 10 razy 6. No to mamy 36, dodać 48, dodać 60. To łącznie 144. Możecie sobie tutaj dopisywać, że są to jednostki kwadratowe. Zatem pole całkowite to dwa pola podstaw, dodać powierzchnia boczna. 48 dodać 144 to łącznie 192. Podpunkt B. Zaczynamy od pola podstawy. W polu podstawy mamy pozaznaczone kąty proste, czyli wiemy, że to jest kwadrat. Czyli to jest a kwadrat, a to nic innego jak 5 do drugiej, czyli będzie to 25. Łatwiejsze do policzenia również teraz będzie powierzchnia boczna, z tego względu, że mamy w niej 4 takie same ściany. Każda z nich jest o wymiarach 5 na 7, co nam daje łącznie 140, czyli już możemy przejść do pola całkowitego. Będą to dwie powierzchnie podstawy plus 140, czyli 50 plus 140 to 190. No i lecimy C, czyli wydaje mi się, że tutaj będzie najtrudniej, a na pewno najdłużej. Mamy w podstawie trapez, więc przypominamy sobie wzór na pole trapezu. Jest to jedna podstawa plus druga podstawa razy wysokość na 2. No to u nas Mamy tu 5, czyli to jest A, B i H. 5, 8, 4, 2. Można skrócić 1, 2. Z nawiasu wychodzi nam tutaj 13 razy 2, 26. To teraz powierzchnia boczna. I teraz musicie zrozumieć, że ten nasz graniastosłup leży na ścianie bocznej. Nie mamy go tak ładnie jak tutaj, że od razu u dołu jest podstawa. Nie, tam jest ściana boczna. Więc tu będziemy sobie zaznaczać ściany boczne. Lecimy może od pierwszego boku, czyli tamta ściana. Jest to 4 na 10. Teraz tutaj jest to 5 na 10. Uwaga, tu jest jeszcze jedna ściana, która też będzie mieć wymiar 5 na 10, czyli mamy 2 razy 2. Dwie ściany o wymiarach 5 na 10. A ta u dołu jest 8 na 10. Czyli mamy 40, 100 i 80. Łącznie to będzie 220. Zatem pole całkowite, to może trochę opuszczę, będzie wynosić dwa pola podstawy, no i powierzchnię boczną. 26 razy 2 to jest 52. Łącznie otrzymujemy 272. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.